Czy wszystko jest w porządku?
No właśnie nie wiemy.
Nie, nie jest.
Nie jest w porządku. Okej. Pani się przewróciła, tak?
To no ja niestety nie wiadomo.
No, tu ręka to.
Bark. Jak rozumiem. Uraz barku najprawdopodobniej. Dobra. Ja sobie wezwę ratownika tutaj. Ile masz lat?
12.
Prośbę mam, bo tutaj wypadek mamy. Wiesz co, pod wyciągiem, w zasadzie pod wyciągiem, mniej więcej pod koniec talerzyka. Ma pan ten dokument? Jak to wyglądało?
Wie pan co, no ja tutaj jechałem z góry.
Pan był powyżej, tak?
Ja byłem powyżej, tak, to zdecydowanie mojej winy było.
Pan był powyżej, pani zjeżdżała i po prostu stracił pan panowanie nad nartami.
To zdecydowanie mojej winy, tak. Nie wyrąbać nic, co się nie udało. Tak, na nartami i...
Upadł pan i po prostu upadając, padł pan po prostu w dziewczynę.
Tak.
Załóż sobie te rękawiczki, jak coś to możesz ewentualnie na moich sobie gdzieś tu usiąść, żeby się odizolować od tego podłoża. Tu jest pani poszkodowana, tu jest pan, który się przyczynił. Tu jest jeszcze twoja rękawiczka, ja ci narty wezmę.
Gdzie idziemy? W jakie miejsce?
Tam niżej. I tutaj z prawej strony. Narty sobie tam postawimy, dobra?
Ja...
Niestety wpadł tutaj w
No.
No słyszę, właśnie już widziałam.
dziewczynę i ona doznała urazu, w związku z tym no, musimy tam jakieś czynności wykonać. Hej, spokojnie. Przy takich wypadkach badamy na zawartość alkoholu 0,00 mg.
No jasne.
Ta sprawa może być prowadzona dalej. Ja wiem, że to jest sport, że tutaj takie zdarzenia się po prostu zdarzają. Pan sam zresztą podczas tego zdarzenia widziałem, gdzieś tam próbował pomóc, tak? Z mojej strony to wszystko.